Dzisiaj pokażę Wam, jak zmienić skina w Robloxie. Odpalam sobie Robloxa. Wchodzimy w taką zakładkę <clears throat> Awatar i sobie tutaj mamy takie rzeczy, które już wcześniej no, chodziliśmy lub są to takie, takie podstawowe rzeczy, na przykład blokser. Tu się nam podgląd zmienia, jest taka koszulka, ale dostać więcej klikamy i jesteśmy w sklepie. Tutaj jest za Robuxy, ale jeśli gdzieś tu pogrzebiemy, na przykład odzież i spodnie, i tu mamy darmowe, klikamy i mamy tyle darmowych spodni. I na przykład klikamy sobie na to <clears throat> i klikamy otrzymać i klikamy pobierz teraz, zakup zakończony i idziemy dalej do awatara i tu są te czarne dżinsy z białymi, ale ja wolę, no w sumie sobie zostawię takie. Może sobie okulary zdejmę. I to tyle. Zapraszam do subskrybowania kanału, żeby się szybciej rozwijał. Mm. No i tyle. Pa, pa.